Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym poradniku pokażę, jak wgrać i używać plugin LifeMC na serwerze Minecraft. Pierwsze, co musimy zrobić, jest wejść na link podany w opisie i pobranie właśnie tego pluginu. Teraz kopiujemy plik na pulpit i wchodzimy w główny folder z serwerem. Następnie w plugins i ten plik wklejam do tego folderu. Teraz odpalamy serwer, czekam, aż wszystko się załaduje. Ok, wszystko się załadowało, więc to na razie możemy zamknąć. Wchodzimy w plugins. Jeśli posiadamy plugin permission lub permission X, wchodzimy w dany folder. Następnie permission odpalamy za pomocą Notepad plus plus. No i tutaj ustawiamy sobie wszystkie uprawnienia do, do tego pluginu. E, no ale najpierw chciałbym wam wytłumaczyć, jak ten plugin działa. Tak więc dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, ten plugin, plugin wprowadza na dodatkowe życia. E, czyli tak, na początek mamy trzy życia. Możemy sobie je zwiększyć za pomocą diamentów, jedząc je prawym przyciskiem myszy e, do maksymalnej liczby, czyli dziesięciu. E, takie diamenty możemy pozyskać oczywiście wykopując je. E, no i tak, mamy d-, domyślnie trzy, e, trzy życia. Gdy je stracimy, na przykład ktoś nas zabije lub skądś spadniemy lub tego typu rzeczy, e, wtedy zostaniemy zbanowani i nie możemy wejść na serwer, dopóki jakiś gracz lub my sami nie odbanujemy się na, e, na konsoli. E, no jeśli jakiś gracz nas chce na przykład ożywić, to po prostu musi pisać komendę revive. Dobra, więc dodajemy sobie wszystkie permission, jakie trzeba, więc wchodzimy dalej na link podany w opisie. No i pokażę wam, które komendy trzeba dodać, czyli lifeMC eat diamonds. Czyli tutaj ogólnie mamy podane pod tym default true, wtedy to jest dla gracza, a jeśli jest default op, to jest dla operatora, czyli tego nie trzeba dodawać. Więc kopiujemy lifemc kropka eat diamonds i wklejamy je do grupy gracz. Ok. Następnie wkleimy sobie lifeMC see own lives. Dobrze. E, następnie tutaj już nic nie ma, dalej lecimy. E, LifeMC reviving, revive, przepraszam. E, tutaj wyżej jeszcze jest LifeMC Lives Buying, e, ale to jest tylko przydatne, kiedy ktoś ma ekonomię na serwerze, a tutaj jak widać zrobiłem na czysto, więc jest tylko właśnie LifeMC i Essential plus Permission. Tak więc dodajmy sobie tą ostatnią komendę, to uprawnienie. No i tutaj widać, jak widać troszeczkę wyżej mamy wszystkie komendy, jakie, e, może używać gracz lub administrator. Tak więc to możemy sobie już zapisać, następnie zamknąć. Cofamy do początku, startujemy serwer i czekamy, aż wszystko się zało-, załaduje. Ok, wszystko się załadowało, więc tego nie wyłączamy. Nasz folder oczywiście możemy już zamknąć, to możemy zminimalizować. Następnie wchodzimy w Minecrafta, logujemy się. Teraz jest wersja jeden dwa, a CraftBukkita, e, pod wersję jeden dwa jeszcze nie ma, więc nie będę patchował.
Wchodzimy na nasz serwer. No i pokażę, jak ten plugin działa. E, mam teraz game moda, więc dajmy sobie tutaj jakieś, jakieś źródła tego diamentu, te rudy. Gdzieś w tym miejscu. Trzy. Tutaj mamy diamenty, więc możemy sobie zjeść. E, domyślnie oczywiście wpisujemy lives. Taka jest komenda na sprawdzenie żyć. No i oczywiście mamy domyślnie trzy. Dobra, więc teraz pokażę wam, jak te diamenty wydobyć. Zmieńmy sobie tylko z game moda. Przepraszam, przepraszam was za mój głos, niestety mam katar. Więc zniszczmy sobie te diamenty. No i wypadają oczywiście nam diamenty. Dobra, jak widać, mamy diamenty, daję sobie ich troszeczkę więcej. E, no i jemy je oczywiście, klikając prawym przyciskiem. Więc jemy sobie, jemy, jemy, jemy. E, maksymalna liczba, tak jak mówiłem, jest ich dziesięć, więc wpisz, wpiszmy sobie teraz lives. Jest ich dziesięć teraz, prawda? E, no i teraz tak. E, mamy tych żyć dziesięć i załóżmy, że chcemy jakiegoś gracza e, ożywić, więc wpisujemy sobie ukośnik revive. E, no i nazwa gracza. E, w moim przypadku będzie to treekt. No i oczywiście, gdybym był nieżywy i byłbym jakimś innym graczem, na przykład z K K F-em czy kimś innym, e, mógłbym sobie, mógłbym się ożywić, lecz jestem teraz trektem, jestem żywy, więc jestem po prostu e, nie do, do ożywienia. Dobra, więc teraz pokażę wam, że to, że naprawdę jesteśmy zbanowani, działa, więc tylko możemy sobie setować e, życie do na przykład trzech, więc wpisujemy sobie... Mm, czekaj, pokażę wam tylko tą komendę, ponieważ ja też sam, sam zapomniałem. Ok, live set. Ok. Lives set, na przykład trzy. Albo dobra, niech będzie jedno. Live set jedno, przepraszam, treekt. Treekt jeden. Mam tylko jedno życie. E, no i teraz jeszcze pokażę wam tylko jedną komendę, żeby na przykład sprawdzić jakiemuś graczowi ilość żyć. Załóżmy, że chcemy go zabić i po prostu boimy się, że e, na przykład nie będzie on jeszcze, że on będzie jeszcze żył. Więc możemy wpisać revive. Boże, przepraszam, już mi się myli. Lives. Lives i nazwa gracza, czyli na przykład treekt. Mamy tylko jedno życie. E, no i teraz tak. Spróbujemy się zabić. Dajmy sobie game moda, polećmy trochę w górę. Przepraszam was za to, że mi się pląta język i trochę mi się mylą komendy, ale jest już po południu, więc jestem taki już omotany. Klikamy sobie game mode, żeby się wyłączyło. No i oczywiście dedniemy. Y, jesteśmy zabici. Nie możemy wejść na serwer, pokażę wam, że nie możemy. No i widać, jesteśmy zabici. Dobra, więc to możemy zamknąć, to zminimalizować. E, to także możemy zamknąć. Wchodzimy jeszcze raz w plugins, następnie LifeMC, config, No i tutaj oczywiście możemy sobie ustawić max lives, czyli na przykład możemy sobie ustawić na przykład sto e, lives to revive, e, czyli chyba, ile chyba diamentów trzeba, tak mi się wydaje. E, starting lives, czyli e, ile, ile diamentów dostajemy na początek, czyli żyć. Możemy sobie na przykład ustawić dziesięć. E, reviving enable, czyli czy możemy kogoś ożywić. E, no i ile kosztuje jeszcze życie. Możemy sobie tak samo kupić, tak jak pokazywałem wam na początku komendę. No i czy kupowanie jest dozwolone. Więc to możemy zamknąć. No i dziękuję za to, że mnie obejrzeliście i zapraszam do oglądania.